Za chwilę zobaczycie wideorelację z wyścigu Le Mans Classic. Na miejscu był redaktor naczelny magazynu Automobilista Jerzy Kosowski i będziecie mogli usłyszeć jego głos gdzieniegdzie. Na obszerną relację pełną przygód i emocji zapraszamy do sierpniowego wydania czasopisma. Ja nazywam się Bartłomiej Włodarczyk i zapraszam na film. Tor we Francji zdominowały samochody Porsche, o czym za chwilę się przekonacie.
Czy my jesteśmy we Francji? Ja tu widzę na tym placu, no jakbym się nie patrzył, to jest tu przynajmniej 500 egzemplarzy Porsche z różnych roczników i różnych typów i modeli. Cały plac o powierzchni kilku hektarów stoją tylko samochody Porsche. I co ciekawe, są to samochody głównie z rejestracjami francuskimi. Oprócz tego oczywiście są jeszcze z Europy, z Wielkiej Brytanii, Irlandii, z innych krajów. Nie widzę co prawda samochodów z Polski, no ale jest to tak przytłaczająca większość, że każe tutaj myśleć na ten temat, co my <laughs> oglądamy i gdzie my jesteśmy. W oddali słychać, jak pięknie warczą samochody ścigające się. A tutaj są jeszcze samochody Porsche, które nie zmieściły się na tym placu. Tutaj, o, tam się jakiś Mercedes zaplątał. I tam dalej jeszcze są inne marki. Ale całe te rzędy, które tu w tej chwili widzimy, które się ciągną jeszcze przez kilkaset metrów, no przynajmniej 200 metrów w kilku rzędach, to są wszystko Porsche. O, tu widzimy z Hiszpanii Porsche koło nas, ale większość jest tutaj stosunkowo z bliskich okolic. No cóż, firma przerabiająca samochody, ale nazwa piękna, warto zwrócić uwagę. Hedonic Machines, Story of Recreation. No, to takie 911 przerabiane są na życzenie. Czy to się komuś podoba? No to sprawa już jest drugorzędna w tym momencie. Robimy zbliżenie wnętrza. Tu mamy Porsche, które pewnie jechało do ślubu albo było prezentem ślubnym. No, bardzo piękne. Bardzo byśmy takie prezenty chcieli dostawać. O, tu właśnie też jeszcze przejeżdża ze Szwajcarii jakiś egzemplarz. Mamy tutaj stosunkowo blisko Europę, dookoła Francji, czyli mamy Hiszpanię, oczywiście Francję, z Włoch widzieliśmy, z Holandii, tutaj też stoi 911, z Holandii, z Irlandii nawet oglądamy, z Zjednoczonego Królestwa. No, to jest niebywałe, co my tutaj oglądamy. Tak jak ktoś kiedyś powiedział, wymyśl sobie jakiś kolor, a ja ci znajdę tutaj Porsche w takim kolorze. No więc zadanie dla dociekliwych, żeby wymyśleć sobie jakiś kolor i znaleźć Porsche w takim kolorze.
No mamy Porsche Classic Race LeMans, czyli najliczniejsza grupa w tej chwili. No proszę. Panowie nalewają olej. Za chwilę będzie jazda. Oczywiście najwięcej 911, ale też mamy 914. Samochody, które wróciły do łask.
Nie zabrakło też aut bardzo klasycznych. W grupie samochodów przedwojennych była także ekipa z Polski.
Jedzie nasz zawodnik. Bardzo pięknie. Jedzie. Może nie jest najszybszy, ale robi to z dużą gracją. I elegancko, i bezpiecznie. I popędził na długą prostą. No, samochód 90-letni, więc z szacunkiem.
W LeMans pojawiły się też nieco rzadsze samochody.
A tu mamy słynną Skodę 1100 z roku 1950. Bardzo ciekawy egzemplarz. Pan Stanisław Kawka i Michał Welebny tym startowali w 1950 roku. No i potrafili tego dokonać. Znakomita sprawa. Znakomita historia. A, mamy. O, przestał warczeć. Bardzo piękne.
A tu mamy stoisko Bugatti, a te piękne odgłosy to pędzące samochody z serii C wyścigowej. Tu widzimy bardzo piękną kolekcję Bugatti, transpondery.
I pamiętaj, polub ten film, zasubskrybuj kanał, to pozwoli nam na robienie lepszych materiałów i dzielenie się nimi z Wami. A po więcej zapraszamy do czasopisma Automobilista.